Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie, zapraszam na kolejny odcinek Winnicy, roku Winnicy, Winnicy Przybyłówka. Czas zabrać się za opryski. Wiosna już za pasem, początek kwietnia, niedługo będą nabrzmiewać pąki. Na razie się jeszcze nic nie dzieje, ale to jest najlepszy czas ku temu, żeby dokonać tak zwanego mycia winorośli. Mycie winorośli w całym świecie winiarskim stosowane jest w celu zlikwidowania jak największej ilości przetrwalników zimowych. Najgroźniejszy dla nas mączniak prawdziwy, bo to nie, tyle, nie, nie, nie tylko zagrożenie dla naszych krzewów liści, ale przede wszystkim dla owoców. Mączniak prawdziwy często przez amatorów mylony z szarą pleśnią, ponieważ obsypuje jagódki jeszcze zielone takim białym proszkiem. Grzybnia to jest w postaci takiego białego proszku. Część ludzi myśli, że jest to właśnie już nalot pleśniowy, a to jest właśnie grzybnia mączniaka prawdziwego. Szary proszek, tak znamienny dla tego grzyba, powoduje przykurcz skórki owocu i wiadomo, w czasie rozwijania się, w czasie wzrostu wnętrze, czyli miąższ rośnie, skórka jest już w jakiś sposób sparaliżowana przez tego patogena i no, nie nadąża z rozciągliwością i pęka. Wtedy się wdaje szara pleśń i już mamy po owocowaniu. Dlatego tak bardzo jest to ważne. Drugim, do tego służy siarkol. Siarkol jest pod dwoma postaciami, jest i w proszku, i w zawiesinie. Tu akurat mam miedzian w zawiesinie, siarkol jest w, w proszku. Miedzian również. Miedzian, bo są patogeny wrażliwe na siarkę i na miedź. Chroni przed przetrwalnikami mączniaka rzekomego. To jest ten, który takimi tłustymi plamami atakuje liście, szczególnie zostawiając takie właśnie tłuste, pleśniawe plamki na, do, na spodzie liścia. On dla owoców w większym nasileniu jest bardziej szkodliwy, ale miedzian również likwiduje, czy redukuje przynajmniej wszelkiego rodzaju przetrwalniki i bakterie zgorze, zgorzeli kory, raka bakteryjnego, także też bardzo groźne choroby dla, no niestety nie likwiduje chorób wirusowych, ale jeżeli chodzi o choroby bakteryjne, szczególnie w takim dwuprocentowym stężeniu, tutaj oczywiście dajemy dwuprocentowe stężenie, czyli dwieście mililitrów na dziesięć litrów wody, bądź dwadzieścia mililitrów na jeden litr wody. To samo analogicznie, ile w proszku, tyle w płynie. Ma być dwuprocentowe stężenie, najlepiej skutkuje. Takie rzeczy jak mieszanie środków ochrony roślin z zasady wykonujemy w pomieszczeniach zamkniętych, ale na potrzebę filmu zrobimy to na otwartej przestrzeni. Dobrze jest w pomieszczeniach dobrze wentylowanych, żeby się nie zatruwać i oczywiście pamiętamy o B H P, żeby w jakiś sposób się uchronić przed wdychaniem tego paskudztwa. W każdym razie no, musimy przystąpić do odmierzenia tej ilości.
Odwrotnie. Zakładamy maseczkę i jedziemy. Mamy do odmierzenia. E, przygotowałem tutaj zbiorniczek z dziesięcioma litrami wody. Nie wiem, czy widać. Z tego zbiorniczka odleję sobie troszeczkę wody, żeby już wtedy się nie martwić o ilość. Mam już odmierzone. Mam takie specjalne wiaderko z dzióbkiem, żeby się dobrze wlewało. Waga. Do mniejszych ilości mam słoiczek z taką łyżeczką. Wytarujemy. Jest zero. Mamy w tej chwili sześćdziesiąt sześć gram. Następne sześćdziesiąt sześć to jest sto dwadzieścia, sto trzydzieści dwa i następne sześćdziesiąt cztery. To mamy sto dziewięćdziesiąt siedem z groszami. Wymieszamy sobie ładnie. Nic nie zostało, wszystko się ładnie rozpuściło. Ten etap mamy zakończony. Zakręcimy, wymieszamy dobrze. Rozcieńczanie środka ochrony roślin, ale ważną informacją, dlatego przez to przechodzimy, gdyż chcę przejść do mm, wyposażenia opryskiwacza. Bardzo ważne, ważne jest, bo wiemy, że, kwas, że siarka to jest kwas, że siarka bardzo zakwasza. Można sobie w przyspieszonym tempie zakwasić glebę siarką. Żeby nie zakwaszać gleby, tylko niszczyć patogeny, a część źródeł podaje, że również i części przędziorków, które zimują na naszych krzewach, się dostanie i również zmniejszymy ich liczebność. Więc staramy się, żeby ten oprysk był bezpośrednio na krzew. Jeżeli wybierzemy sobie końcówkę opryskiwacza z okrągłą, z okrągłym otworem, gdzie będzie oprysk w postaci koła, w postaci takiej, takiego, takiego hmm, pióropusza, no to część tylko spadnie na nasz krzew, a reszta spadnie na glebę, a o to nam przecież nie chodzi. Dlatego jest również jest do wyboru Końcówki z płaskim strumieniem. I w zależności od tego, jakie chcemy mieć strumień, są zielone z małym strumieniem, niebieskie ze średnim, czerwone z dużym. Mówię tu akurat o opryskiwaczach naszych polskich Kwazar. I teraz ja do tego stężenia wybieram sobie zawsze średni, gruby to do innych środków albo bardziej jeszcze stężonych. Nakręteczka. I teraz też ważna informacja. Ustawiamy sobie prostopadle do, do końcówki opryskiwacza. A, za, a dlaczego, to zaraz powiem, bo to jest właśnie najwygodniejszy sposób. Dokręciliśmy, trzyma się, będzie już szczelny. Teraz szybciutko wlejemy środek. Polecam plecakowy. Miałem kiedyś z taką pompką w nakrętce. Miał tam sporo litrów, ale uciążliwe było ciągłe zdejmowanie i dopompowywanie powietrza, żeby zachować ciśnienie. W plecakowych jest to ciśnienie cały czas utrzymywane przez rączkę, którą <clears throat> dopompowujemy. Dobra. Zakładamy na plecki. Podpinamy. Podpompujemy sobie. Mamy tu manometr, który nam pokazuje, kiedy jest ciśnienie sobie zaczyna wzrastać. Zaczyna wzrastać, jest już gdzieś koło połowy. Możemy się zbliżyć do krzewów. Teraz tak, tu są akurat młode krzewy, od nich zaczniemy. I teraz jeżeli mamy prostopadle, proszę, stoimy sobie przodem do krzewu i jak ładnie ta ciecz. I tak część spadnie na ziemię, ale o ile mniej, proszę. I to jest mycie. Zrobimy jeszcze większe zbliżenie, żeby pokazać, jak po pniu na przykład, jak to wszystko spływa.
Tu jest, tu są młode krzewy, ale tutaj mamy na przykład krzew już taki ze starym pniem. I proszę zobaczcie tutaj. O, tu jak wszędzie wszystko wleci. To jest dopiero mycie. Czym innym by człowiek był w stanie dostać się do tych wszystkich przetrwalników, które gdzieś tam w głębi kory się schowały. Tutaj to ramię sobie przepłuczemy, dopompujemy i znowu stary, gruby pień. Tu już zaczyna się pojawiać faza wełnianego pąka. Trzeba było w tym przypadku tu akurat zrobić trochę ekwilibrystyki, bo przerabialiśmy formę z formy Rojat na Gujota. O, to jest postać wełnianego pąka, czyli zaczyna się wyłaniać kokon. Do, tu w tym momencie jeszcze swobodnie możemy pryskać, tu się jeszcze nic nie stanie, a jest to optymalny termin, w którym już ro-, jak i roślina zaczyna działać, to i inne y, organizmy ba-, y, pasożytujące na tej roślinie również zaczynają działać. Wcześniej były pochowane i nawet taki oprysk, gdybyśmy zastosowali dużo wcześniej, kiedy jeszcze wszystko śpi, niewiele on by dał. A w tym momencie oprysk zakończony, krzewy zabezpieczone, na jutrzejszy dzień został tylko miedzian. Na teraz to wszystko. Za chwilę zaczniemy sadzić. W następnym odcinku pokażę, zaczniemy od tego, jak przygotować miejsce do sadzenia. To jak odkazić miejsce, są specjalne środki do tego albo metody stosowane przez starych ogrodników starej daty. Właśnie to, to są bardzo cenne informacje. No i dowiemy się w końcu, co z tym obornikiem pod korzenie. No bo to są takie teorie na ten temat, a chciałbym to jednoznacznie raz uciąć i wyjaśnić. Także zapraszam do następnych odcinków, które już niebawem. Dziękuję.